Cześć drodzy widzowie, z tej strony Rycerz, a w tym odcinku pokażemy Wam fajną strażacką lampkę z Allegro. Mamy to w pudełeczku. Otwieramy sobie, wy zobaczcie pierwsi. Mamy tutaj trzy części. Wyciągamy je sobie. Pudełeczko sobie odkładamy. Zaczynamy sobie od stołu lampki. Ten stół ładuje się na USB-C. Mamy tutaj, jak widzicie, lampkę LED, która świeci i mamy tu włącznik. To jak jesteśmy przy stole, to odpakujemy sobie kabel. Kabel jest koloru czarnego, jest niedługi. Teraz otworzymy sobie tajemniczą paczuszkę. W tajemniczej paczce był pilot do sterowania kolorami tego stołu. To teraz sobie otworzymy całe serce tej lampki, czyli szkło, przez które przenika LED. Jak widzicie, to szkiełko wygląda tak. Mamy tutaj dodany swój inicjał. Dajcie nam chwilę, my zaraz złożymy to i pokażemy Wam już efekt końcowy. No, mamy już tutaj złożone, ładuje nam się i mamy pilot w zestawie, ale włączymy sobie tutaj guzikiem, zaczną przeskakiwać kolory. To jak będziecie chcieli pochwalić się, jakie to są kolory, napiszcie w komentarzu. Ja po prostu Wam zostawię do prezentacji. Tutaj jest, że samo się przełącza. Tutaj tak szybciej się przełącza. Tutaj mamy po prostu czerwony, zielony, fioletowy. Przeszliśmy już po wszystkich kolorach. Jak pomyliłem któryś z pierwszych nazw, to przepraszam, bo od tyłu widać inne kolory. Mamy tutaj pilot, możemy sobie wyłączyć lampkę pilotem, możemy sobie ją włączyć. Możemy przełączyć na biały, niebieski, zielony, czerwony. I jak widzicie, mamy tu jeszcze dużo, dużo innych kolorów i mamy różne, że różnie by się przełączało. Teraz zrobimy, że będzie zapalone światło. Mamy już zapalone światło, włączymy na chwilę tą lampkę. Jak widzicie, w dzień średnio ją widać, ale do nagrywek ta lampka będzie fajna. Z tego odcinka to już wszystko. Chciałem Wam pokazać tą lampkę. Jeżeli Wam się spodobało, zostawcie subskrypcję, a jeżeli chcecie więcej takich filmów, zostawcie lajka. To na dzisiaj wszystko.